Oh, la da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the
Sama tak wymyśliłaś sztalugę?
Tak nie wymyśliłam, tylko tak zobaczyłam.
time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased.
Super pomysł.
But this is my favorite holiday. It's a chance to start.
Hej wszystkim, tu Mary, witam Was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj jest 5 grudnia i jest to wtorek. Stwierdziłam, że będę mówiła dni tygodnia, bo czasem sobie lubię wracać do moich starych vlogmasów i wtedy zawsze zastanawiam się, jaki był dzień tygodnia, no i nie pamiętam i czasem mówię, czasem nie mówię, więc chyba spróbuję mówić. Dzisiaj znowu siedzimy w domu, bo Ameliś dalej ma katar i co gorsze, Grześkowi zaczyna się jakiś katar. Coś tam smarka słyszę i mówi, że się trochę choro czuje. Także Amelka śpiewa w tle. Także ja już to usłyszałam, to już mi się po prostu słabo robi. Bo naprawdę jakoś od połowy września co chwilę ktoś jest chory. Po prostu, no, ciężko nawet jakiś tydzień względnego spokoju. No, już jestem tym strasznie zmęczona. Po prostu chciałabym, żebyśmy wszyscy byli zdrowi. Dzisiaj jeszcze moja mama ma urodziny, no i mieliśmy do nich iść. No, Amelka to już tak rano najwięcej smarka, potem już tak nie aż tak bardzo robimy sobie tę inhalację, więc najwyżej pójdę sama z Amelką, zobaczę, jak tam Grzesiek będzie po południu się czuł. No jeszcze jestem bez makijażu, umyłam włosy, więc mam taką szopę. Ej, ja ogólnie nie jestem włosiarą, nie, to się nie tak mówi, <laughs> włosomaniaczką. Podziwiam wszystkie osoby, którym się chce zajmować włosami. Ja zawsze byłam w tym beznadziejna, ale jak są tu jakieś osoby, które ogarniają świat włosów, to powiedzcie mi, co się robi. Ja zawsze takie mam, ale teraz mam jeszcze gorzej niż kiedyś, żeby włosy nie były takie sterczące na wszystkie strony. Please help me, bo ja sobie nie radzę, także o, w ogóle mam moją koszulkę. <laughs> Także już idę! Help me, help me. Bo niby <laughs> czytałam kiedyś cytat, <laughs> że włosy to jest jak korona, którą nosisz codziennie na głowie. No to jestem królową stodoły czy coś w tym stylu. <laughs> Szefową podwórka jestem. A teraz idziemy z Amelką do kuchni, bo będziemy piec ciasteczka, bo Amelka wymyśliła, że chciałaby zostawić w tym roku Mikołajowi ciasteczko i marchewkę dla reniferów i będziemy piec specjalne ciasteczka dla Mikołaja.
Ruszajmy, tak, stałam na łóżku. A co? Szukaj książki z przepisami.
Losuję, losuję, losuję. Potrzebuję mieć czapkę kucharską.
A to jest czapka kucharska, okej. No, Amelka wczoraj wybrała.
To tak.
Nie, to nie ta. Wczoraj wybrałaś, które ciasteczka robimy. Tata nam kupił składniki.
Ja
Już kiedyś robiłyśmy te ciasteczka, prawda? Ja myślę, że Mikołajowi się spodobają.
Ja myślę też. I będzie to bardzo smakowały, myślę, że.
O, tu mam książkę Ani Starmach. Dostaliśmy ją chyba z Krzyśkiem na ślub. No tu znowu sierść na podłodze. Pokaż, które ciastka robimy. O, takie. Ciasteczka w piegi z M&M'sami. Tutaj nie jest napisane, że to M&M'sy. Zostało, patrzcie, to zostało wymazane. Ale na okładce ktoś o tym zapomniał.
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories.
Jest już czas na ciasteczka, teraz ono musi iść do lodówki na 20 minut, a my sobie w tym czasie nagrzejemy piekarnik.
I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories.
Okay, ciastka wyszły z piekarnika, Amelia tam się bawi. A ja tutaj będę robić na obiad brokuła dzisiaj. Makaronik, <laughs> brokułek.
I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree. And I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be
Zobacz, jaka jesteś naklejkowa. Mhm.
I
you and me.
I liczydło.
Hang by the fire and chill.
Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to
Hejka! Wyszłam z pieseczkiem, Hireczkiem, na śnieżki. Wróciłyśmy z Amelcią od moich rodziców, z urodzin mojej mamy. Byłyśmy same, no bo Grzesiek coś się zakatarzył dzisiaj, więc został w domu. No a teraz ja wyszłam z pieskiem. I telefon mi powoli pada bateria, także i się rozłączam.
Jezus.
Szykujemy marchewkę dla reniferków, tak? A tutaj mamy przygotowane. Co to jest, Amelcia? Dla kogo to ciastko?
Taska. Piko.
Ciastko dla Mikołaja, tak.
Mogę to przeczytać tam, gdzie jest najlepiej?
Super. Dobrze, daj tam, gdzie jest najlepiej.
A ja mogę.
Dobra, to tu mamy gotowy zestaw. Mamy ciasteczko dla Mikołaja, mamy marchewkę dla reniferków i mamy w takim słodkim kubeczku wodę dla Mikołaja, tak? Bo woda jest dobra i zdrowa do picia. Amelka stwierdziła, że Mikołajowi damy wodę, tak? Tu mamy zestaw dla Mikołaja. Będzie czekał na niego, tak? Jak przyjdzie Mikołaj, przynieść prezenty, to będzie mógł sobie zjeść.
Gdzie?
Hello. Jest już późny wieczór, jest <laughs> po 23.
Nie ma jeszcze 23 chyba.
No dobra, jest 3 minuty przed 23.
Gwoli ścisłości.
W każdym razie Del włączył jakiś film i mnie zainteresował. Ale sobie go nagramy z telewizji, bo on się kończy po pierwszej. Się nazywa Searching i to jest jakiś thriller taki.
Thriller to jest?
Bo tam ta córka jakoś znika i potem on będzie przeszukiwał właśnie jej komputer.
12+. O, to coś dla mnie. <laughs>
No, więc no, jeszcze mam kilka rzeczy dzisiaj do zrobienia, ale pomyślałam, że się odezwę. Tutaj jestem ja, a tu jest mój biedny, chory mężuś.
Nieodebrane połączenia.
Jestem załamana tym, że znowu ktoś jest chory. To jeszcze bardzo ważna osoba.
Ja jestem bardzo ważną osobą. O, coś nowego.
Kto wyrzuci śmieci? Nie no, żarcik.
To mogę pójść.
No bo Del coś ma już 37, 8 tam było. Jakaś gorączka się robi. Katar. No nie fajnie wam powiem już.
Cześć, tu Margo. Zostaw wiadomość. Cześć, kochanie.
Bym chciała, żeby wszyscy byli zdrowi po prostu.
Nie odbierałem telefonu, bo spałem.
Jeszcze pora na kalendarze, bo Del dzisiaj zapomniał. A potrzebujesz tego kaptura w domu?
Tak, to jest taki ja mam styla.
Mhm. No to weź dzisiejszą. Chyba już nie będziesz pił, ale...
Czekoladowa.
Czekoladowa, o. Dobra, i pora na mój kalendarz. Dobra, otwieramy. Lakierek. Oh boy, oh boy. <laughs> Czekajcie. Co my... O, fuck, prawie by mi spadło za szafkę. Nie, otwieranie... Uuu!
Not guilty. Tak akurat przed Mikołajem. A strasznie mi się kojarzy z takim innym kolorem, co był w zeszłym roku. Coś tam, coś z Rudolfem było. Taki hot pink. Ale ładny, ja lubię takie kolory. Lubię też pastele, ale takie też lubię. Jak słyszycie dziwne dźwięki w tle, to sorry, ale Del myje zęby. O, przestał. Fajny, podoba mi się. Bardzo ładny. Może nawet z tym ze wczoraj by ładnie jakoś wyglądało to połączenie, nie wiem. No jeszcze sobie nie naprawiłam moich paznokci niestety. Może jutro mi się uda. W ogóle to już taka pora, a ja dopiero zaraz będę publikowała jakby wczorajszy odcinek Vlogmasa, no bo dzisiaj tak mi długo zeszło na montażu. I jeszcze mam jeden kalendarz adwentowy w paczkomacie. W ogóle jeszcze przyjdą dwa. I jeden jest dla mnie, jeden jest dla Amelki. No dzisiaj nie było jak go odebrać. Także jeszcze będą dwa i to już chyba będą wszystkie w tym roku. Hej, jest już dosyć późno. A jest po północy, także ja już będę zmykała się myć i spać. Wszystkie obowiązki zrobione. No Grzesiek niestety ma gorączkę. No, liczę na to, że to jest taka jedna gorsza po prostu noc i jutro już będzie lepiej się czuł. Taką mam nadzieję, no jakąś nadzieję muszę mieć. Amelka śpi, widzę, że już w naszym łóżku. Grzesiek dzisiaj dostał eksmisję na kanapę. Nie wiem, czy tak robicie, ale my, no od kiedy mamy Amelkę, no to jak ktoś z nas jest właśnie chory, także tam smarka czy kaszle, no to idzie sobie na kanapę spać, żeby tam nie roznosić zarazek całą noc. <laughs> Też długo zastanawiałam się, czy o tym wspominać na vlogu, no bo dla mnie takie rzeczy są bardzo osobiste też, ale stwierdziłam, że powiem, bo też jest to dla mnie coś ważnego. Więc dzisiaj też skończyłam Pompejankę. Jest nowenna pompejańska, jest modlitwa. I to jest taka modlitwa, taka nowenna, którą mówi się przez 54 dni i przez te 54 dni się zmawia trzy części różańca. Można cztery, no ale ja zmawiam zawsze trzy, bo to też nie jest moja pierwsza pompejanka, już w sumie nie wiem która, bo przestałam liczyć. Jest to dosyć czasochłonne i to jest taka nowenna, którą się mówi w jakiejś konkretnej, ważnej dla nas intencji. Pomyślałam, że tak na koniec po prostu o tym wspomnę. To jest taka opcja po prostu, wiadomo, dla ludzi wierzących. Chciałam po prostu Wam o tym tak na koniec powiedzieć, bo jeśli jesteście wierzący, i macie dla Was jakąś bardzo ważną intencję, jakąś trudną, to nie wiem, czy tak można mówić o nowennie, ale chciałam Wam ją polecić, żebyście zobaczyli, co to jest i może się okaże, że jest to coś, czego potrzebujecie i Wam to pomoże. Ja czuję, że ta nowenna mi pomaga, że wiele razy mi pomogła. No i już abstrahując nawet od tego, czy moje tam intencje są wysłuchane, często są, czy nie, to też jest to czasochłonna modlitwa, jest wymagająca, ale też w takich ciężkich sytuacjach przynosi mi bardzo dużo spokoju. Więc tak tylko o tym wspominam po prostu dla osób wierzących, że możecie sobie zobaczyć, co to jest. A to jest moja ulubiona ikona i mam ją na takiej pocztówce, ale bardzo chciałabym mieć jakąś taką prawdziwą na drewnie. Więc ja już uciekam do spania. Moje koty tu miauczą, nie wiem czemu. Może dlatego, że siedzę na biurku, a to jest dosyć nietypowe. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia jutro. Pa!
Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else.